Cześć, witajcie, z tej strony Pirackie Klocki. No i dzisiaj smutny odcinek dla fanów mojego miasta, ponieważ postanowiłem, w zasadzie taki jest plan, no niestety, ale zburzyć swoje miasteczko. No może nie w 100% zburzyć, ale na pewno jego spora część ulegnie degradacji. Czym to jest spowodowane? To jest spowodowane tą ancymonką, która zaczyna już doskakiwać do mojego miasta i coraz bardziej się nim interesować. Dlatego no to już nie może być wszystko, jakie jest, ale i tak się z tej wiadomości nie smucę, ponieważ mam pomysł. Zobaczcie, jak w ogóle miasto jest zaniedbane, że aż już tyle kurzu ma. No ale no niestety tak to bywa. Przynajmniej mam pomysł, co mógłbym zrobić innego. Ja mam pomysł taki. Planuję tutaj zrobić jakieś przeszklenie, jakąś szybkę, no coś w tym rodzaju. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. I tutaj przynajmniej część budynków lub ulic przenieść, jakoś zmodernizować leciutko, więc może jakieś małe miasteczko, jakieś tam odcinki wpadną. No zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Tutaj będę miał miejsce chyba na jakiegoś mocka, a pod spodem to jeszcze nie wiem, co będę wkładał. Ale w każdym razie jest to już jakiś zarys, co by tutaj mogło być. No i co by zrobić, jeżeli tutaj nie będzie miasta, bo jednak ja nie chcę marnować takiej dużej przestrzeni. No ja mam pomysł taki. Książki dać tutaj na brzeg, a tutaj w centrum dać segregatory Lego. Ja uważam, że to nie jest głupi pomysł, ponieważ no ja zwykle, jak wierzcie mi lub nie, jak ja muszę coś zbudować, to większość jednak rzeczy rozkładam na podłodze, a tak to mógłbym sobie, w ogóle nie musiałbym rozkładać, tylko od razu bym sobie kasetki wyjmował. No i uważam, że troszeczkę by to łatwiej poszło i szybciej na przykład przy budowaniu niektórych rzeczy, więc może taka zmiana na korzyść budowania byłaby w porządku, no i byłaby mniej czasochłonna. Jeszcze jedna informacja co do miasta. No bo wyobraźmy sobie, że tu będzie miasto, ale ja w sumie jeszcze mam dodatkowy pomysł. Może nie będę musiał budować tutaj tylko miasta, może ja będę tutaj coś zmieniał i na przykład na wielkości powiedzmy dwóch baseplate'ów będę sobie tutaj na przykład budował jakieś miasteczko czy coś w innych klimatach niż Lego City, czyli na przykład średniowiecznych, pirackich, czy jakichś innych tutaj, jakie mi tylko wpadną do głowy. Więc może to da mi większe pole do popisu. Więc no niestety, odcinków z miasta już chyba więcej nie będzie, chyba że z tego małego tymczasowego może coś jeszcze się ukaże, ale tak to no niestety będzie cisza. No ja oczywiście będę wrzucał jeszcze odcinki z małego miasteczka, ale z tym jednak musimy się już żegnać. No i tutaj jeszcze ten obraz z szybkich tych przenosin jak najdalej od brzegu tutaj wam pokazuję. No i ja muszę troszeczkę logistycznie się zastanowić, jak ja mam to zrobić. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia. Cześć!